Został złożony w dniu wczorajszym protest do Państwowego Komitetu Wyborczego w Warszawie i on dotyczy flag unijnych. Chodzi o to, że zgodnie z polskim prawem na gmachach użyteczności publicznej mogą wisieć tylko polskie flagi. Zresztą raport NIK-u, który badał między innymi tą sprawę, przedstawił właśnie to, że jest to naruszenie prawa. Uważamy, że w okresie kampanii wyborczej wręcz te flagi unijne nie tylko, że to jest łamanie prawa, ale z drugiej strony łamanie to jest ordynacji też wyborczej, ponieważ sama flaga jest elementem agitacyjnym. Tym bardziej tak jest i tym bardziej to podkreśla fakt, że na 9 komitetów wyborczych, które biorą udział w wyborach do Europarlamentu, dwa komitety są eurosceptyczne, czyli nasz Ruch Narodowy, a także partia Korwina-Mikke. W związku z tym też została podjęta taka decyzja, niezależnie od tego protestu, który został złożony w Warszawie, że uruchamiamy, jeżeli te flagi nie zostaną zdjęte, Ruch Narodowy zapowiedział tak zwaną akcję Wiosenna Burza. Taka, biorąc pod uwagę tą chwilę i tą pogodę, to można powiedzieć, że to jest strzał w dziesiątkę. Będzie to polegać na tym, że w nocy z 24 na 25 nasi aktywiści po prostu zdejmą te flagi sami, dokonując po prostu tego czynu. I ten czyn będzie zgodny, będzie to postawa obywatelska i będzie zgodny z obowiązującym na terenie Rzeczpospolitej Polskiej przepisami prawa. To jest taka jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że prawdopodobnie Ruch Narodowy także złoży protest dotyczący manipulacji, jakie odbywają się w czasie kampanii wyborczej. Chodzi tutaj o to, że media, a szczególnie telewizja publiczna, podaje nieprawdziwe, manipulacyjne informacje. To znaczy systematycznie podawane są sondaże dotyczące poparcia dla partii politycznych. Tak to się nazywa. Ruch Narodowy nie jest partią polityczną, tylko jest ruchem społecznym. Aczkolwiek powoduje to taką sytuację, w której na 9 komitetów pokazywane są notowania tylko 8 komitetów de facto. Nie pokazywane jest poparcie dla Ruchu Narodowego, czym próbuje się w głównym nurcie medialnym jak gdyby przemilczywać sprawę, nie pokazywać rzeczywistego poparcia. Sami prowadziliśmy takie badania akurat w województwie zachodniopomorskim i w okręgu tutaj Małopolskim, gdzie poparcie w Małopolsce to jest 5,9, natomiast w zachodniopomorskim to poparcie wynosi 5,6. Jest to zrobione na grupie reprezentatywnej 500 osób. Uważamy, że media tak postępują, czym też łamią prawo wyborcze, ponieważ niepodawanie jednego z komitetów jest wyraźnym złamaniem przepisów ordynacji, czyli przepisów prawa. To może tyle z takich informacji oficjalnych. Jeżeli chodzi o moją osobę i udział, to jeżdżę, prowadzę kampanię wyborczą. Miałem przyjemność tu odbyć dużo spotkań takich otwartych. To jest Wałbrzych, Kamienna Góra, Jelenia Góra, Stara Kamienica, Świdnica, Jedlina, Wrocław. Także prowadzę akcje ulotkowe. Ostatni tydzień zamierzam poświęcić na spotkania głównie w Legnicy. Dzisiaj chcieliśmy zrobić taką akcję ulotkową, ale ze względu na aurę prawdopodobnie zrobimy to jutro. W poniedziałek chętnie zapraszam na Państwową Szkołę Zawodową do Głogowa, gdzie odbędzie się debata. Jest to debata młodych. Nie jest to już pierwsza debata, bo takie debaty wcześniej miały miejsce. Zaczyna się o godzinie 10. Więcej szczegółów po tej konferencji mogę podać, czy przesłać e-mailem szczegółowe informacje. W debacie biorę udział. Ma być też podobno telewizja Wrocław. Po tej debacie prowadzimy akcję na mieście. Później jesteśmy w Polkowicach, a o godzinie 15 będziemy w mieście Lubin, gdzie z Narodowym Lubinem będziemy też prowadzić rozmowy z ludźmi i wręczać informacyjne biuletyny, informacyjne ulotki. W przyszłym tygodniu jeszcze będę odwiedzę Jawor, Chojnów, Złotoryję. W czwartek 22 jest spotkanie w Kamiennej Górze, a w piątek w Bolesławcu. To może tyle woli informacji. Uważamy, że Ruch Narodowy przekroczy próg wyborczy, ponieważ nasze badania tak wskazują, że to poparcie jest powyżej 5%. Tym bardziej powinniśmy to osiągnąć, dlatego że przewidywana frekwencja wyborcza będzie bardzo mała. Na przykład na Opolszczyźnie szacuje się, że ona wyniesie tylko 9%. Na ziemiach tutaj zachodnich Dolny Śląsk przewiduje się mniej więcej 15%. Ogólnie nie powinna ona przekroczyć 20-25%. Także przy takiej frekwencji wyborczej tym bardziej przekroczenie tego progu jest realne i powinniśmy to osiągnąć. Przekroczenie progu tylko 5% powoduje przy tej ordynacji podatkowej, która jest akurat do Europarlamentu, a jest ona taka akurat dosyć prosta przelicznikowo, automatycznie wchodzą trzy osoby z Ruchu Narodowego, które łącznie zdobyły największą ilość głosów. I to może tyle. Nie wiem, czy jakieś pytania panowie macie.
Ja mam pytanie, wspominał Pan o tym raporcie NIK-u dotyczącym tych flag. Coś więcej na ten temat raportu NIK-u? Coś Pan powie?
Znaczy szczegóły w tej chwili panu nie powiedział, bo po prostu prześlę może informację.
Znaczy nie słyszałem o tym raporcie, tylko wspominali Państwo.
Jest ten raport, ja znam tylko ogólnie, a szczegóły po prostu prześlę.
Jest? A tak ogólnie co twierdzi ten raport? Co kontrolerzy NIK-u twierdzą?
Twierdzi, że wywieszanie na budynkach publicznych flagi unijnej no jest niezgodne z przepisami prawa polskiego.
No. Jest niezgodne?
Dlatego, że precyzują tylko, w Polsce są sprecyzowane tylko zasady dotyczące wywieszania i obowiązku wywieszania flagi naszej narodowej, państwowej, czyli flagi biało-czerwonej.
Flag narodowy. Dziękuję. Jeszcze to moje pytanie, takie może bardzo ogólne, pewnie często się Pan z nim spotyka, spotykają z dziennikarzami. Po co działacze, aktywiści Ruchu Narodowego idą do Brukseli?
Proszę pana,
Rozsadzić się od środka, czy jednak jest to pewna forma akceptacji jednak tych istnienia Unii Europejskiej?
znaczy powiem panu tak, że bierzemy po raz pierwszy udział w wyborach i głównym celem jest przede wszystkim wzięcie udziału w dyspucie publicznej, promowanie nas i naszego programu. Drugą rzeczą jest, że oczywiście dążymy do tego, żeby przekroczyć ten próg i wejść do Europarlamentu. I najważniejszą dla nas sprawą to będzie przede wszystkim działanie w kilku polach, czyli pierwsza rzecz to będzie działanie, żeby zapobiegać nadmiarowi fiskalizacji, czyli tutaj tępić biurokrację unijną. Z drugiej strony starać się blokować takie przepisy, które wchodzą, a dotyczą na przykład chociażby tutaj w tej chwili przygotowywane przepisy dotyczące produkcji, nie wiem jak to się nazywa, dymienia chyba, tak?
Tak, tak.
Wędzenia wędlin. Czyli są to poszczególne działania, które szkodzą, uderzają w nas, w naszych, powiedzmy, rolników, czy uderzają w naszych producentów. Ważne jest też dla nas to, że chcielibyśmy doprowadzić do przede wszystkim zadbania o naszą politykę historyczną, czyli doprowadzić do tego, żeby w Unii przeforsować taką uchwałę, która by dawała możliwość karania na przykład za kłamstwo katyńskie, czy za określanie, tak zwane określenie polskie obozy koncentracyjne. Uważamy za te dwie rzeczy za podstawowe. Uważamy także, że Jesteśmy przeciwnikami tutaj rozwiązania lizbońskiego, czyli chcielibyśmy, żeby Unia była Unią państw, a nie dążyła i nie podążała w stronę federalizacji. Czyli jesteśmy przeciwni traktatowi lizbońskiemu. Chcielibyśmy, żeby Unia funkcjonowała po prostu na zasadzie Unii państw suwerennych. Suwerennych, nie federacji. I to jest taki główny cel. Także ważne dla nas jest wiadomo, że jako europarlamentarzyści będziemy dążyć, ja na przykład w swoim programie przedstawiłem to, żeby ten odcinek drogi S3 z Legnicy do granicy z Czechami, żeby został zrealizowany z dodatkowych środków, nie tych, co przyznano Polski, ale z dodatkowych środków unijnych jako ważna arteria. Jest to ważne na pewno dla Dolnego Śląska. Także chcemy móc doprowadzić do tego, żeby w Unii, takiej, którą my sobie wyobrażamy, co powiedziałem wcześniej, żeby móc pozyskiwać także środki unijne na ratowanie dóbr kultury na naszych kresach, czyli na naszych dawnych terenach Wielkiej Rzeczpospolitej, gdzie jest bardzo dużo zostało Polaków, a przede wszystkim bardzo dużo zostało chociażby cmentarzy, wiele, wiele dóbr narodowych naszych, a co za tym idzie także dóbr kultury europejskiej i światowej, które należy po prostu bezzwłocznie ratować.
Ja może jeszcze zapytam o Stowarzyszenie Wolna Legnica. Czy teraz na fali właśnie kampanii wyborczej, to wiadomo, no, każda kampania wyborcza mobilizuje działaczy danej organizacji, bo wiadomo, spotykacie się, robicie jakieś akcje promocyjne. Czy to wpłynęło na wzrost popularności ruchu, na nie wiem, wzrost członków, wzrost liczby członków?
Znaczy w tej chwili tak, ja byłem przez ostatnie 3 tygodnie byłem w ogóle poza Legnicą, bo jeździłem całe właściwie województwo, dawne województwo wałbrzyskie i jeleniogórskie. To w zasadzie kontakt miałem z naszymi członkami, e-mailowy i telefoniczny. Widzę to po Facebooku, czy widzę po e-mailach, że zgłaszają się ludzie chętni do pracy. W tej chwili po moim powrocie, a wróciłem w dniu wczorajszym do Legnicy. Od przyszłego tygodnia po prostu będziemy intensyfikować te działania, czyli będziemy robić różne spotkania, akcje ulotkowe. Być może, że zrobimy jakieś jeszcze spotkanie w Legnicy. Na tą chwilę nie jestem w stanie podać po prostu konkretu. Wcześniej przewidywałem takie specjalne spotkanie, bo miał tu przyjechać Krzysztof Bosak, ale Krzysztof chciał tutaj przyjechać tak, żeby załatwić kilka miast, czyli miał być Wrocław, miała być Legnica i miał być Bolesławiec. Natomiast no, pewne sprawy nie wyszły we Wrocławiu, w związku z tym przyjazd tylko dla Legnicy, no nie chcieliśmy go fatygować, no nie chcieliśmy go też absorbować. A nawet zrobiliśmy taki plakat wyborczy, na którym ja i on jesteśmy. Prawdopodobnie na Facebooku w dniu dzisiejszym ten plakat umieszczę jako no niezrealizowane akurat spotkanie, ale to spotkanie mam obiecane, że zaraz po wyborach, po 25 zostanie zrealizowane.
A po wejściu do Parlamentu Europejskiego, gdzie się widzicie? Czy w jakim ugrupowaniu? Czy w liberałach? Żart, ale pytanie jednak musi paść. Czy w tych reformatorach i konserwatystach, czy no nie wiem, własne będziecie tworzyć? Z kim widzicie możliwość współpracy też z takimi?
Nie wiem, zobaczymy. Wie pan, na pewno będziemy w takim ugrupowaniu, które będzie być może, że w tej chwili bardzo dużo w Europie, w poszczególnych krajach jest różnych ugrupowań, które są podobne w programie do nas, czyli ugrupowania eurosceptyczne i być może, że po tych wyborach po prostu powstanie nowa grupa, w której po prostu będziemy funkcjonować. Nie? To już jakieś decyzje zapadną, zobaczymy po prostu, jaki będzie efekt.
Tym bardziej, że bardzo, bardzo dobre notowanie Front Narodowy Le Pena.
Tak jest, bardzo dobre.
I tak samo w Wielkiej Brytanii ugrupowanie brytyjskie.
To samo w Wielkiej Brytanii. Na pewno te dwa wejdą. Jeżeli my wejdziemy, będzie sporo posłów.
Także to będzie sporo posłów. Mówi się o 120-130 posłach właśnie takich eurosceptyków tak zwanych.
A wspomniał, jak to się nazywa frakcja, tak? Tak, więc taką frakcję po prostu prawdopodobnie utworzy już nowy parlament, do którego po prostu Ruch Narodowy wejdzie.
Pytanie trochę techniczne dotyczące tych flag. Bo jak to jest? Umieszczona flaga ta europejska na budynku, no to jest bardzo precyzyjne, ostre określenie, to jest budynek. Ale część z tych flag jest są one umieszczone przed budynkami na masztach różnego rodzaju. To się też kwalifikuje, nie? No i to gdzie
Tak to się kwalifikuje, dlatego że te maszty są własnością na przykład Urzędu Miasta czy Urzędu Gminy, czyli są jak gdyby integralną częścią, no to całe to otoczenie, nie?
należą do urzędu jakiegoś. Aha.
No to tak rozumiemy, bo to...
Działka jest gminy, okej. Mhm.
Ja zresztą mailem wam prześlę o tym linku takie szczegółowe informacje i też oficjalną treść całego tego pisma, co zostało skierowane do Państwowej Komisji Wyborczej, też zostanie po prostu dla was przesłana.
Mhm.
Nie? Tutaj znam, a ja to prześlę po prostu.
To bardzo byśmy poprosili. To bardzo byśmy prosili, panie to ciekawe.
Postaram się to dzisiaj, jak wrócę, pod wieczór do was przesłać. Nie wiem, była kelnerka, nie wiem, może kawę wypijemy chociaż tak po kumplowsku.
Następnym razem.
No i dziękuję za przybycie, szkoda, że czas goni.
Nie czas, czas goni. Duże.
No.
No tak, jest